No i witam serdecznie, to jest trzeci film w ogóle z Casehuga na tym kanale i w ogóle, bo ten kanał jest sam w sobie bardzo świeżutki. No i tak jak na poprzednim filmie obiecałem, dzisiaj pierwszy raz wchodzimy na te Case Battle, ale przed, przed tym jeszcze wykorzystamy te punkty, które nafarmiliśmy przez te ostatnie dwa trzy dni, bo te punkty można wykorzystać tylko w tym miejscu, więc tak. No i mamy ranking tych punktów i za pierwsze miejsce jest no Ambitiousy za dwanaście tysięcy, pozdro. No i mamy tak, event, czyli ja nie wiem, o co tu chodzi, ale wartość łupu. Rozumiem, że mam tu coś wykopać, tak? Spod tego piasku i mamy medium, mamy high i mamy epic. No to tak. Kliknijmy, zobaczymy, co z każdego leci. Za tysiąc punktów jest szansa, że można dostać, uwaga. Ale się tu naskładało. pięćdziesiąt groszy. W sensie Desert Eagle'a takiego chujowego. No to jeszcze raz. O kurwa, dobra. Nigdy w życiu bym nie, nie polecam. <laughs> Za tysiaka otwierać. Nie polecam. Warto chyba sobie dozbierać na... Zaraz zobaczymy, czy co najmniej medium. pięćdziesiąt groszy, wartość skina była orientacyjna za tysiąc punktów, więc teraz zobaczymy, ile za dziesięć tysięcy jest. Teoretycznie... No zobaczymy. No tak summa summarum to wychodzi na to samo przy tym flashbacku. Jeszcze raz dla testa. O Boże. To już chyba nawet lepiej ten, tego lowa otwierać na ilość, a nie na jakość. Dobra. dziesięć tysięcy jakbyście mieli punktów, też bym polecał dozbierać w takim razie do high. Eee, ja się obawiam, że tu kurwa nic z tego nie będzie. No dobra, pięćdziesiąt tysięcy. Też tak mniej więcej na równo wyszło, bo ja tak dzielę po prostu przez pół yy, od tych pięćdziesięciu groszy, czyli teraz obecnie najlepszy skin wypadł za dwadzieścia sześć złotych, ale tu powinny wypadać teoretycznie po dwadzieścia pięć. No dwadzieścia pięć. No to można tak średnio liczyć, zakładać, że dwadzieścia pięć tysięcy punktów to będzie mniej więcej dwadzieścia pięć złotych. No to w takim razie epic. Czyli tutaj powinny lecieć skiny za co najmniej sto złotych. dziewięćdziesiąt trzy. No dobra, ale to przynajmniej ma to sens już wykorzystywanie tych punktów. Teoretycznie to whatever w sumie coś tu się otwiera. Po prostu to jest taka farma golda, taka dodatkowa. sto dwa Dragonfire. No dobra, jeszcze wykorzystam. A to jest marketplace. Kurde, dlaczego ja tego na to nie spojrzałem? A co jest za te punkty? A. No to nie, to ja polecam zachowywać te punkty tak ogólnie. Lepiej, lepiej nie, nie tego, nie ruszać ich na tym evencie, tylko je wydawać na marketplace. Gold Nova, skrzynka za dwieście pięćdziesiąt tysięcy punktów. Dobra, Candy Shop. Pół miliona skrzynka. Candy Shop. Kurde. I a to ja mam jakiegoś pecha po prostu z tymi punktami, tak szczerze. Dobra, jeszcze na jedną mnie stać. No, powtórzymy to.
No mogło już za tych... O, ładnie tak czy inaczej, jak za te punkty to w chuj. pięćset pięćdziesiąt ziko. No to najlepszy drop za te punkty wszystkie. pięćset pięćdziesiąt. Okej, lecimy na battle, siedem i pół tysiąca jest tu na, nazbierane. A ja, że nie znam jeszcze do końca skrzynek, to na razie będziemy sobie klikać... Yy, zes, zesp-, tego trybu nie znałem, zespołu raczej nie znałem. No, były inne stronki, które coś takiego miały, ale to jest pierwsza, na której będę grać częściej. Więc zobaczymy sobie w praktyce, jak będzie działał system dwa na dwa. A dodatkowo to jest klasyk, liczba graczy no cztery, bo wiadomo, dwa na dwa. Publiczna może być, Try-, tego trybu jeszcze nie ogarniam, nie? Także może w jakimś przyszłym filmie w ogóle zobaczymy, o co tam chodzi. No i skrzynka nazywa się Turbo Win za dwieście dwadzieścia złotych. No to damy ich tak... Dobra, to dwa i pół tysiąca, myślę, że będzie ok. Wybierz swoją drużynę. Eee, nigdy policja. <laughs> Czyli po prostu prawa strona terror, nie? Na tej zasadzie. Dobra, losowy bocik, bot troll, bot fine i bot bati. Kloc. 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 O mój Boże, dobra, porażka to będzie. A jednak Royal z prawej strony. Bot się jednak do czegoś przydał, dlatego lubiłem te bitwy dwa na dwa. Ale to akurat nie było za dużo. O! Ale ławówka w Factory New. Wygrywamy to? Wygrywamy to. Tylko tak wartości mniej więcej nie widzę jeszcze. Tak musiałbym się, muszę się skupić po prostu. A, na górze jest wartość, okej, czyli wygrywanie jest o sto, o dwieście złotych około jest win. Ja te skrzynki dodałem? No ładnie. Golden Coil tutaj nadrabia. To, to chyba będzie mój ulubiony tryb. Ten dwa na dwa. Fajna sprawa. No, co prawda mały win, ale fajna sprawa z tym trybem. Czy ja dostałem handwrapsy za dwójkę? Nic takiego, co by było dla mnie istotne. Sprzedamy tu wszystko. Utwórz podobną, czyli też dwa na dwa, ale inne skrzynie. Glowsy! Glowsi, ale dlaczego? A. Dlaczego to się automatycznie zaznacza? O chuj tu chodzi. Dobra, glowsy. Dobra, glowsy za trójaka. Eee, no terroryści, no terroryści. Teoretycznie lepiej być C T. Czemu mu się tam pokazało takie coś dobrego? Okej. Mhm. No gdzie? No wszystko lepsze mają. tysiąc złotych różnicy.
Szczoch. Fajna muzyczka. No dobra, jeszcze z jedną bitwę, ale nie wiem, co to ten ninja się tu zaznaczył. I dałbym jeszcze... No nawet, albo nie, żeby inne skrzynki potestować. Te glovesy to nie wypadało za dobrze. Chinatown. Dobra, damy takie trzy. Ale dlaczego to się tak zaznacza automatycznie? Zoba. Ja tego nie kumam. Ja to robię jakimś... W jaki, jakiś sposób to robię, ale nie wiem, jak ja to robię. Dobra, babuszka. No i dobra, bitwa za trzy trzysta. Walimy się. Terroryści znowu. Bocik, bocik, samolocik. Mm? No na razie nic ambitnego, nic ambitnego, ale tutaj na high risku by było fajnie poklikać. O tak! Ale sobie stworzyłem pomysł. Bitwa. High risk. dwa na dwa. Przecież komu wypadnie jakiś item z tego high riska, to przecież od razu instant win jest. O, bardzo ładnie leci. Kurwa, jeszcze Royal. Dobra, jest podżyłowane. I to ładnie podżyłowane. To jeszcze jedną bitwę bym zagrał. No, może być. Jak to wychodzi? Factory New Nomad Knife Slaughter. Okej, bo pamiętam, że tu jest jeszcze ten, te giveawaysy całe. Dodam jeszcze ten przedmiot za trzy tysiące tego Nomada Slaughtera. Oczywiście minimum to naprawdę minimum. Nie będziemy tutaj nikogo okradać. O godzinie piętnastej, od dwudziestego od godziny piętnastej. Kurde, jeszcze sam sobie nic nie wypłaciłem, a, a już tyle rzeczy rozdałem. To wszystko sell i na razie ręcznie, bo jeszcze kodu nie mam wpisanego. To znaczy tego Steam Trade U R L a, nie? Przecież jeszcze go nie wpisałem, bo to jest na wypłatę, idzie od razu. Dobra, podobają mnie się te bitwy, podobają. Więc ja bym zrobił jeszcze raz. dwa na dwa. Zróbmy underdoga. No i na dwa kwantumy, bo powiedziałem, że to powtórzę, to powtarzam. Dobra, laścik leci. Laścik z dwoma kwantumami. Znowu terroryści. Znowu level upik. Ah, tak. O, dobra, ja nie jestem chyba fanem tych kwantumów obsranych. A ja to wygrałem, ale to przegrałem w sumie. No dobra, git. Dziękuję wam bardzo serdecznie, zapraszam na jutrzejszy film. Oczywiście z kodem D M G macie możliwość wygrywania tych rzeczy z giveawayów i dziesięć do dwudziestu procent więcej do każdego doładowania, nie? Trzymajcie się, elo.